Dzień dobry, witamy w niedzielę. Dzisiaj idziemy na Morskie Oko. Pogoda nam dopisuje, miało padać cały dzień, ale nie pada w ogóle. Tylko jest słońce i jest bardzo, bardzo ciepło.
Ludzi dużo.
No ludzi tu jest za dużo, ale podobno tam oni się jakoś rozchodzą. Na pewno wrócimy innym szlakiem, bo tutaj podjechaliśmy autobusem, bo powiedzieli, że tak jest lepiej, ale wcale nie jest lepiej, bo tu jest dużo więcej ludzi. No i teraz będziemy...
Ludzie chodzą do pewnego momentu, bo oni dojeżdżają, idą tak do godziny i później, z tego co zaobserwowaliśmy, oni odpuszczają. A my idziemy od A do Z.
Tak. No właśnie, teraz dojdziemy do Morskiego Oka, a potem sobie wrócimy tym innym szlakiem, żeby tam wyjść pod Zakopanem. To jest jakieś 5 godzin chodzenia, no ale to właśnie chcieliśmy robić dzisiaj. Widoki są majestatyczne. Mamy duże szczęście do pogody, bo miało dzisiaj cały dzień padać, a to w ogóle nie pada, tylko jest gorąco. A tutaj są maliny. Mnóstwo malin, naprawdę mnóstwo, mnóstwo. Ludzie niektórzy nawet jedzą te maliny. A tu są suche drzewa i dużo jest suchych drzew w Tatrach. Marcin mówi, że jakiś szkodnik je uśmiercił.
Najprawdopodobniej jest to mniszka brudnica, która atakuje właśnie drzewa iglaste.
Marcin jest dendrologiem, więc się zna na drzewach.
Ale mogę się mylić, ale te drzewa wyglądają tak, jakby były zaatakowane przez jakiegoś robaczka.
Lenistwo ludzi nie ma granic. Tak właśnie jeżdżą turyści, którzy nie lubią chodzić. Tak więc... <laughs>
Ekstra.
A to jest potok Roztoka. Piękny. A z drugiej strony wygląda tak, więc jeszcze ładniej. Tutaj las, potem nad lasem szczyty. No i wodospadzik. Mam nadzieję, że słychać, jak szumi. Morskie Oko jest dużo łatwiejsze, dlatego tu jest dużo więcej ludzi. Tak więc idzie się tak, a później po jakichś 3-4 kilometrach takiej wybitnie łatwej drogi wchodzi się na taki szlaczek. Idzie się coraz bardziej do góry, aczkolwiek tutaj ludzie bardzo narzekają, że tak bardzo stromo. Jak tu ładnie w ogóle, naprawdę ładnie. Super są widoczki. Tutaj jak się dochodzi przed samym Morskim Okiem, mamy takie wielkie schronisko, gdzie ludzie sobie mogą spragnieni zjeść golonkę albo napić się piwa. No raczej wszyscy piją piwo. Niesamowite to jest. <laughs> Jest super i w ogóle mi się bardzo podoba ten szum strumyków.
Tak, strumyków jest pełno.
Ale wejście na Morskie Oko, to które teraz skorzystaliśmy, jest dla każdego. Nawet staruszkowie 85-letni mogą tutaj wejść. Cały czas jest droga. Kolejny przystanek. Już myślałem, że dojdziemy, a tu jeszcze, jeszcze. Ale chyba jesteśmy blisko, bo ludzi się nagromadziło bardzo. Zaraz zobaczymy.
Tak, to chyba niestety tu mamy takie duże schronisko. A, widok śliczny. Ludzi zdecydowanie za dużo. Na pewno wrócimy innym szlakiem. Tu sobie ludzie popcorn chcą kupić i stoją godzinę w kolejce.
No na pewno.
Sobie prowiantu nie wzięli. A tu chyba mamy Morskie Oko. Zaraz na nie spojrzymy. No i tutaj tak wygląda to Morskie Oko. Bardzo dużo tu jest ludzi. Chyba najwięcej ludzi w Polsce w jednym miejscu. A tam jest coś w rodzaju kamienistej plaży. Tam sobie ludzie robią surfiki. Wygląda jak mrowisko. Pewnie też tam zejdziemy, no ale zobaczymy. Tak wygląda sławne Morskie Oko w sezonie.
To co, jest sezon na pewno.
No. Jak ci się podoba?
Inne wyobrażenie podoba się, aczkolwiek na raz.
Na raz. No, bo za dużo ludzi jest. Naprawdę jest dużo ludzi. Wszyscy podjeżdżają tymi dorożkami i tak dalej.
Nie ma klimatu.
To schronisko jest bardzo ładne. Znaczy budynek. Schronisko wygląda tak. Budynek jest bardzo fajny. A, taki no drewniany cały. Ale bardzo dużo ludzi tu też jest. Kolejki są ogromne. A my możemy powstrzymać głód na kilka godzin, więc na pewno tutaj nie będziemy jeść, a tym bardziej pić piwa. Tak właśnie wygląda na dole, na plaży, a mnóstwo dzieci płaczących, ludzi robiących sobie selfiki. Deszczyk zaczął lekko kropić, ale to jest ok, bo chyba zaraz przestanie.
Woda jest czyściutka, co?
A same Morskie Oko jest takie. No tak, woda jest bardzo czyściutka, super jest woda. Zobaczcie, jaka woda.
Zobacz, jaka ładna ryba tutaj.
Ale 5 minut drogi od tego kłębowiska i schroniska. Już prawie nie ma ludzi, jest cicho, można sobie odpocząć. Fajna jest atmosfera, tak więc można znaleźć spokój i można znaleźć swoje miejsce, nawet tutaj nad tym Morskim Okiem, które jest naprawdę no, wyjątkowo zaludnione i oblegane. Ale jak widzicie, zobaczcie, prawie żywej duszy nie ma. Ludziom się już nie chce tutaj iść dalej. Jest niewiele ludzi. No i tam jest woda. Woda tu jest niezwykle czysta i tu jest dużo rybek. I one, wiecie co? Polują na motyle. Ale kolor tej wody w ogóle i czystość jest naprawdę imponująca. Cudowne. Widzicie, ile tu tych ryb jest? Jak w akwarium normalnie. Przecudownie. Marcin rzuca kamieniami, a ryby podpływają, bo myślę, że to jakieś owady. One w ogóle cały czas wyskakują i jedzą te owady.
A tłumy i hałas zostawiliśmy tam. I niech sobie tam zostają. W drodze powrotnej jemy kiełbaski z grilla. Super, takie polskie. No i wracamy. Tutaj bryczki nas cały czas mijają. Mamy 7 km na dół. Jest taka fajna temperatura, jakieś 20, 22 może. Bardzo fajnie się chodzi. Ale my chodzimy tyle, że jest to dobrze. Marcin zadowolony.
No ja bardzo zadowolony. Te wszystkie okolice dookoła, ekstra.
My zawsze schodzimy, każde nie, każdy ten.
Tak.
I tak dalej.
Każdą rzecz wszędzie, gdzie można, to albo i nie można, też wejdziemy.
W każdym razie Morskie Oko polecamy bardzo. Jest przepiękne, ale trzeba iść albo tam z drugiej strony, tam rzeczywiście nie ma ludzi, jest fajnie, albo w innym okresie przyjechać, bo ludzi jest no jak na murze chińskim.
Czyste, pełne ryb.
Ale fajnie. Ogólnie jestem zadowolony. A ty?
Ogólnie fajnie. I pogoda jest fajna dzisiaj.
A ty jesteś zadowolony?
Oczywiście, ja jestem bardzo zadowolony.
No to dobrze.